Cieszę się, że Państwo wygraliście bieg na orientację, bo e, i że zidentyfikowaliście beczki Gromana, tak naprawdę, jak wiecie, to szpulki Gromana. E, cieszę się, że jesteśmy akurat w takim miejscu, bo to jest jakby kwintesencja przemysłowej Łodzi. I o tym chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać, bo tak naprawdę specjalna strefa ekonomiczna stanęła pod ścianą, pod ścianą niemożności w samej Łodzi. E, mianowicie skończyły się wszystkie tereny inwestycyjne, którymi dotychczas dysponowaliśmy. sto sześćdziesiąt hektarów w Łodzi to były te tereny, które są objęte statusem specjalnej strefy ekonomicznej. Są porozrzucane po różnych miejscach.
No, ja bym chciał tu wejść.
Wiąże się to tak naprawdę z polityką, którą od samego początku stosowały władze samorządowe, czyli konsekwentnym brakiem terenów inwestycyjnych, co powoduje, że inwestorzy, którzy myślą dzisiaj o reinwestowaniu na terenie specjalnej strefy ekonomicznej, ale także ci nowi, którzy chcą niekoniecznie inwestować tylko i wyłącznie w branżę B P O, ale tworzyć zakłady produkcyjne, zastanawiają się nad tym, gdzie inwestować i wybierają tak naprawdę Radomsko-Kutno, bo tam przed laty gminy zdecydowały się na to, żeby tworzyć zasób gminny, sensownie go wyposażyć, sensownie zainwestować.
No. Pani pilnuje?
Natomiast faktycznie przez to, że w Łodzi zabrakło terenów inwestycyjnych, brakuje tak naprawdę także terenów inwestycyjnych w okolicach Łodzi, e, mamy duży kłopot, dlatego że nasi klienci e, są odsyłani e, gdzie indziej. Nie wypuszczamy ich z rąk oczywiście, ale tak naprawdę chcieli, chcielibyśmy także tworzyć miejsce pracy dla łodzian, a niekoniecznie dla mieszkańców Częstochowy czy ościennych województw. Co też jest ważne, ale myślę, wydaje, że z punktu widzenia tego, co dzieje się w Łodzi, liczymy na zupełnie nową politykę miasta w stosunku do inwestorów, aktywną. W zasadzie tylko pierwszy samorząd powodował, że pojawiły się tereny inwestycyjne, dlatego że funkcjonował jeszcze plan zagospodarowania przestrzennego. Potem tak naprawdę zdani byliśmy tylko i wyłącznie na grunty prywatne i przekonujemy, zachęcamy do tego, żeby samorząd zajął się wreszcie tym, czym powinien się zajmować, czyli także tworzeniem nowych miejsc pracy poprzez kreowanie nowych terenów inwestycyjnych.